No i co, dziewczyny, która z nich powinnam założyć? No, Diana, trochę mały wybór. Przynieś jeszcze dziesięć pudełek, to coś wybierzemy. Diana, a dlaczego przyniosłaś tyle butów? Tak szczerze, to mi się tak średnio podobają. A ja tam nie wiem. Mi się na przykład podobają jeansowe i jeszcze takie z wysoką szpilką. A niech to dziewczyny, moje przyjaciółki. Nie rozumiecie, że muszę wybrać jakieś buty? Idę ze Smajlikiem dzisiaj na randkę, do restauracji. A oprócz mnie będą inne dziewczyny. Rozumiecie? Muszę wyglądać najlepiej z nich wszystkich. No to Diana, musisz ubrać te z ćwiekami. Zgadza się, machniesz nogą i przyćmisz wszystkich. Nie no, może nie, te z ćwiekami są trochę straszne. Nie uważam, żeby były dobre na randkę. No dobra dziewczyny, macie rację. Te z ćwiekami nie są na randkę. No tak, no to założę te. Są w sam raz na randkę, są urocze. No nareszcie Diana wybrała jakieś buty. Gratulacje, Diana.
Gratulacje, Diana!
Dobra, Diana, wybrałaś sobie sandałki na randkę. A co ubierzesz sobie na górę? Nie masz nic poza bluzą z kapturem i dżinsami. Dziewczyny, obrażacie mnie. Może nie mam sukienek, ale mam coś bardzo uroczego. Zobaczcie. Okej, co powiecie na ten topik? No, jasne. Dziewczyny, a jak wam się podoba ten top? Wygląda naprawdę fajnie. No, ten jest niezły. A masz coś jeszcze? Chcesz przyćmić wszystkich? Pokaż, co tam masz. Tak, dziewczyny, jestem w szoku. Jesteście złymi doradcami. No dobra. Jeżeli to ja bym szła na randkę, ubrałabym coś obcisłego. Jana, żeby założyć coś ciasnego, trzeba mieć idealną figurę. Ja już mam idealną figurę. No, Jana, ja bym się spierała. Tak, Nad, zamknij się, wszyscy się zamknijcie. Diana, pokaż, co tam masz. Dziewczyny, mam taką delikatną sukienkę. Wygląda bardzo uroczo. Może powinnam ją ubrać. Mm, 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 no Diana, ta sukienka zdecydowanie nie jest na randkę. Jest bardzo długa. Diana, czy możesz znaleźć coś normalnego? Idziesz na randkę, chcesz przyćmić wszystkich, nie na spacer. Dziewczyny, no to świetnie. A zatem co powinnam ubrać na randkę? No, Diana, coś fajniejszego i krótszego. Krótszego. No dobra, mam krótszą. No to dziewczyny, zaraz zobaczymy, co Diana ma krótszego. Nie no, jeżeli ja bym szła na randkę z browastym, ubrałabym właśnie taką spódniczkę i jeszcze z marszczeniami. Jana, co to za spódniczka? Czy ona coś zakrywa? Tak, dziewczyny, wybierajcie. Tutaj mam takie. Nie, następne.
Nie, następne!
Dobra. A może te białe? Nie, Diana, to nie to, coś innego.
Nie!
Dobra. A może te potargane?
Diana, są za krótkie.
Nie, Diana. Dobra. A może te niebieskie? Nie, te są niemodne. Co? A może te? Nie, Diana. Bardzo krótkie, Diana.
Diana.
No dobra. A czarne? Nie, nie podobają mi się.
Nie, te nie, czarne nie.
Są krótkie z przodu, ale długie z tyłu.
No dobra, to może te. Nie. A niech to. To może spódniczka. O nie, Diana, zabieraj.
O nie, Diana.
Dziewczyny, to w co mam się ubrać? No Diana, to załóż ten biały top. No Diana, jeżeli twoja góra jest odsłonięta, to dół też powinien być odsłonięty. Nie no, dziewczyny, jesteście szalone? Jeżeli góra jest odkryta, to dół musi być zakryty. Tak, Diana, załóż dżinsy. Tak, dziewczyny, to jest właściwa decyzja. Będę mieć na sobie top i dżinsy. Ale szczerze mówiąc, Diana nikogo nie przyćmi w dżinsach. Powinna założyć taką spódniczkę, to już inna historia. Nie no, Jana, ty możesz sobie założyć najkrótszą spódniczkę, żeby przyćmić wszystkich. Ale Diana jest inna niż ty. Oj, dziewczyny, wszystkie jesteśmy wzorowe. No to co, dziewczyny, pomożecie? Tak, Diana.
Tak, Diana.
No dobra, jeszcze pasek. Słuchaj, Diana, twój pasek idealnie pasuje do mojej czarnej sukienki. Pożyczysz mi? Laila, nie dzisiaj. Dzisiaj idę w nim na randkę. Nie no, ta góra jest naprawdę fajna, ale troszkę obcisła. Diana, czy ona cię nie uciska? Oj, Nat, oddawaj, Diana się szykuje. Nat, co proponujesz? Jestem w szoku, dziewczyny. Wszystkie macie o sobie wysokie mniemanie. Rozepnijcie mi top. Diana, a potem nam opowiesz, jak było na randce? A tak w ogóle, Diana, to bardzo interesujące. Do której restauracji zaprosił cię Smajlik? Mam nadzieję, że nie do tej taniej knajpki. Nie, Jana, nie tam. On mnie zaprosił do najdroższej restauracji. Diana, tylko się upewnij, że nie będziesz musiała za nią płacić, bo jeszcze się okaże, że ten Smajlik organizuje randki na czyjś koszt. Słuchajcie, dziewczyny, przestańcie obrażać mojego Smajlika. Nie rozumiem, dlaczego go tak nie lubicie. A nawet jeżeli wam się nie podoba, nie bądźcie takie. Diana, ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego tak krzyczysz. Przecież nikt nie lubi twojego Smajlika. Diana, już wszyscy wiedzą, że twój przystojniak nie jest idealny. Dokładnie, a mój browasty to idealny mężczyzna. <laughs> Mężczyzna? Oj, no chłopak. Dziewczyny, zejdźcie z mojego chłopaka. Dobra, Diana, koniec tematu, idź już na randkę. No co, dziewczyny, myślicie, że przyćmię teraz wszystkich w restauracji?
No pewnie.
No pewnie. Tak, weź torbę i idź już. Dobra, Smajlik przyszedł po mnie. Dziewczyny, życzcie mi powodzenia. Tylko nie upadnij. Jakie one niewygodne. Smajlik, jestem w drodze, poczekaj na mnie. Smajlik? A wy co tutaj robicie? A ty czekasz na kogoś innego? Diana, nie będziesz miała żadnej randki. Twój Smajlik zorganizował z naszymi chłopakami starcie w parku. Jest bezczelny. Tak, Diana, co ty sobie wyobrażasz? Dziewczyny, żartujecie sobie? Słuchajcie, jeżeli nie podoba wam się mój smajlik, nie musicie go ciągle oczerniać. Nie podoba mi się to i na pewno nie zrujnujecie mojej randki.
Diana, Diana, co się stało?
Diana, Diana, co się stało?
Przyszły tutaj te pięknotki i rozmawiają o moim smajliku. Bo wiecie, on właśnie walczy z ich chłopakami w parku. Diana, my nie żartujemy. My mówimy prawdę. Posłuchajcie, dziewczyny, to nie moja wina, że nie macie facetów, tylko jakieś cieniasy, którzy nie potrafią się sami bronić. Żal mi was. Ach, cieniasy, tak? Nasi chłopcy nic mu nie zrobili, dowalił się do Artema. Tak, i do mojego kokoszki, bo Smajlikowi nie podobają się dredy. A mój Patryk co mu zrobił? Mój Patryk jest najsłodszy. Widzisz, Diana, mówiłyśmy, że nigdy nie lubi twojego Smajlika, ponieważ jest zbyt pewny siebie. No wiecie, w dzisiejszych czasach trzeba być takim. Mój browasty też jest narcyzem, ale bardzo go kocham, więc dziewczyny, wynoście się stąd, bo tylko psujecie nam nastrój. No dobra, Diana, idziemy. Ale teraz my mu pokażemy. Wytłumaczymy twojemu Smajlikowi, ile jest wart. Dobra, dziewczyny, chodźmy. Tak, papa, i nie wracajcie. I nie wracajcie.
I nie wracajcie!
Tak, dziewczyny, zadzwonię po taksówkę. Pewnie Smajlik na mnie czeka. A w ogóle to wierzycie w to, co one powiedziały? No, Diana, to możliwe. Słuchaj, Diana, niemożliwe jest możliwe. Naprawdę mam ich już dość. One są takie irytujące. Tak, taksówka będzie za dziesięć minut. Diana, to dziwne, że Smajlik po ciebie nie przyjechał. Diana, na twoim miejscu nie jechałabym tak późno taksówką. Jana, Diana dzwoni na normalną taksówkę. Dziewczyny, ale jak miałabym jechać motocyklem do restauracji? Pomyślcie tylko, jakbym wyglądała. Byłabym rozczochrana, co więcej jestem na obcasach. Wolę pojechać taksówką. Oj, Diana, to Smajlik, będziesz jechać motocyklem. Mhm, będziecie rozczochrani. Ale wtopa. Cześć, Smile. Chłopaki?
Hej Diana, to nie twój smajlik.
Ładnie się ubrałaś, dokąd idziesz?
Nie no, jesteście normalni, czego wy wszyscy chcecie od mojego Smajlika? Słuchajcie, chłopaki, zaraz przyjedzie Smile i pokażę wam, gdzie jest wasze miejsce.
On nie zamierza tu przyjeżdżać.
Wpada w kłopoty w parku.
Widzieliśmy, jak byliśmy z dziewczynami.
Oj, chłopaki, skoro mówicie, że chodziliście z dziewczynami, to znaczy, że kłamiecie. Tak, oni przed chwilą wymyślili te dziewczyny. Oj, dajcie im pomarzyć. Chłopaki, trochę was nie rozumiem. Jeżeli Smajlik rozpoczął walkę ze wszystkimi tam w parku, to dlaczego jesteście tutaj?
Zobacz, Diana, jeśli cię to obchodzi.
Nie użalaj się nad nim.
Nam samym jest przykro.
Tak, chłopaki, idźcie już. Do waszych dziewczyn. Nie no, dziewczyny, to wszystko to jakiś żart. Nie wiem, czy iść na randkę ze Smilem, czy nie. Oj, Diana, uspokój się. Teraz poczekasz na taksówkę, przyjedziesz do Smajlika i zobaczysz wszystko na własne oczy. Diana, ja jestem pewna, że kłamią z tego powodu, że dowiedzieli się, że idziesz na randkę ze Smajlikiem i są zazdrośni. Dokładnie. Jeszcze się nie przyzwyczaiłaś? Oni ciągle się wtrącają. No nie wiem, dziewczyny, nie podoba mi się to wszystko. W ogóle nic nie rozumiem. Dlaczego wszyscy są przeciwko mojemu Smajlikowi? Diana, taksówka przyjechała.
No dobra, dziewczyny, idę. Powodzenia.
Kochanie, kochanie, potrzebuję cię.
Diana, Diana, daj Smajlikowi trochę wody.
Oj, Diana pojedzie na motocyklu. Przestań, Jana, browasty też tam jest. Browasty? Co? Smile? O Boże, chłopaki, co z wami jest nie tak? Browasty, browasty, co ci się stało?
To nic, to nic, musimy się tylko trochę umyć, no nie możemy tak wrócić do domu.
Browasty, co z tobą? Co ci się stało? Powiedz mi, kto ci to zrobił. Jak ty się czujesz? A niech to nad, nie sądzę, żeby jej Smajlik w ogóle chciał iść na randkę. Mhm, nawet się nie przebrał i jest taki brudny. Smile, a dlaczego jesteś taki brudny? Dlaczego jesteś w stroju do koszykówki? Zadzwoniłam na taksówkę i zamierzałam jechać do restauracji. Co ty tu w ogóle robisz?
Diana, z tego będzie afera, ale nie wtrącaj się.
Kochanie, totalnie zapomniałem o naszej randce.
Smile, stop! Jak mogłeś zapomnieć o naszej randce?
No tak po prostu totalnie wyleciała mi z głowy. Poszedłem do domu, żeby się przebrać na naszą randkę, a potem ich spotkałem. Wiesz, jacy są i zapomniałem.
Diana, mówiłyśmy ci, nikt nie lubi twojego Smajlika. Dobra, Smajlik, do widzenia. Ty w ogóle nic nie rozumiesz. Wszyscy tu do mnie przychodzili i skarżyli się na ciebie, że zacząłeś walkę z ich facetami. Myślałam, że kłamią, ale to prawda. A ja się szykowałam na naszą randkę przez półtorej godziny. Browasty, powiedz mi szczerze, co tam się stało?
Ta kukła z dredami się śmiała ze Smajlika, pluł na niego.
<gasps> Kokoszek plunął! Tak, przecież Julia pluje, to nauczyła kokoszka. Tak, browasty, musisz się umyć i doprowadzić do porządku, chodźmy.
Diana, mogę się umyć?
Wiesz co, Smajlik, jak mogłeś zapomnieć o naszej randce? Tak w ogóle to nie wierzę, że mnie kochasz.
Diana, wiem, że jestem złym chłopakiem, ale wiesz jedno, kocham cię.
Smajlik, ten kapiszon na mnie też napluł.
Aha, to on! Słuchaj, Smajlik, chodź tutaj.
Teraz się wszyscy za ciebie weźmiemy. Patryk, jak on powiedział, że jesteś głupcem?
Nie, przegraniec.
Gigi, zaraz, kto ma krzywe nogi? Czy to jest to, co ci powiedział?
Moje nóżki są fajne.
Słyszysz, Artem, z czego żartujesz? Tylko dziewczyny mogą mieć fajne nogi. Kokoszku, a co on powiedział o twoich dredach?
Powiedział, że to nie dredy, tylko supły.
Wiesz co, Smile? Wiesz, ile kosztują takie dredy?
Powiedział, że mam kaskę jako niespodzianka.
Dobra, wystarczy, zaraz go załatwię.
Browasty, browasty, pomóc ci?
Pomóż mi.
Okej, browasty, idę. A niech to, Smile, czemu oni tu przyszli? Czego oni od nas chcą? Smile, wyprowadź ich wszystkich na zewnątrz. A niech to, Diana, tyle problemów, jak ty je wszystkie znosisz?
Spokojnie ogarnę to. Co, przegrańcy, myśleliście, że jak razem przyjdziecie, to się wystraszę? Chodźcie na zewnątrz, to porozmawiamy. Browiasty, a ty gdzie?
No to chodźmy!
No to chodźmy.
Jak do ściany.
A niech to dziewczyny, ale mi wspaniała randka, co? Dziękuję za pomoc w szykowaniu się. Dobra, Diana, nie denerwuj się. To przez twojego smajlika, on jest zły. Bardzo zły chłopak. Słuchajcie, okazało się, że jestem ze złym chłopakiem. Zostawcie lajki i poczekajcie na nowe odcinki. Papa, dobra dziewczyny, chodźcie i pomóżcie mi się rozebrać. Jana, wykop browastego, on też nie ma tu nic do roboty. Nie chcę nikogo widzieć. Diana, mówiłam ci, nikt nie lubi twojego smajlika. To wszystko przez smajlika, do widzenia. Czy to jest okej? Czy ty zdajesz sobie sprawę, ile osób już przyszło dzisiaj do mojego domu? Browasty, powiedz mi, co tam się stało?
No ten kapiszon w, dred, w dreadach.
Słuchaj, kokoszku.